Pora na krótki opening kilku paczek. Na początek złota paczka premium. I to jest Altamari. Kamara, Bakr, Traore. A nie, nie, nie. Premier League zachowam. Paczka dwóch piłkarzy 75+. Jest napastnik. Jest Anglia. Czy to Ivan Toney? Tak jest. Ivan Toney. 81. I Burjan. Burhan. Kolejna paczka dwóch piłkarzy 75+. I to jest jakaś żółwica. Damaris Egurrola. I McAllister. Ale to nie ten, którego bym chciał trafić. I obok niego Gomez. Paczka dwóch piłkarzy 80+. Prawy obrońca. Hiszpania. Premier League. Pedro Porro. Demon prędkości na prawej obronie. I Boniface. Paczka dwóch piłkarzy 81+. Środek obrony. Nie znam jej nazwiska. Gills. I Emre Can. No z Emre Canem można coś pokombinować. Mam jeszcze Goreckę. Złota paczka piłkarzy Prime. Lecimy. Pomocnik. Szwecja. Premier League. Kulusevski. Szkoda, że nie napastnik i na przykład nie z Arsenalu. Götze, Garcia, Abeyera, Antonia Silva, Suarez, Baleba, Almada, Weghorst, Byrki, Riet i Baturina. I mega paczka rzadkich kart. Dawno jej nie było. Ofensywny pomocnik, Portugalia. Ech. Trincao 82. A nie. To Pedro Gonçalves. Ale to tylko trochę lepiej.
O, jest Hancko. No i fajnie. Będzie do składu. A poza tym sam syf. Ewentualnie jeszcze ten Hernandez albo Otavio. Tylko że tym Otavio nie będę grał. O, dwa cienie. Fajnie. O kurwa. Ale te stroje Leeds United fajnie wyglądają. Zobaczmy pogląd w złotej paczce. Lewy pomocnik. Włochy. Bundesliga. Grifo. Dobra, pominę, bez sensu już patrzeć. McGinn. Łamach. Tutaj Benfiki. No to czas polecieć z Rivalsami. Dalej mam tego streaka. Jestem w szóstej lidze. Zamierzam dostać się do czwartej. Wszedł Hancko zamiast Jimeneza. Jest Courtois. Reszta bez zmian. Także czas znaleźć przeciwnika. Jeszcze wspomnę o jednym SBC, a dokładnie o SBC Leon Goretzka, flashback. To Leon Goretzka, który podpisał umowę w 2018 roku z Bayernem Monachium. Statystyki 81 pace'a, trochę lepiej niż na zwykłej złotej karcie. Strzały, obrona, no trochę gorzej niż na bazowej karcie złotej. Podania, dribbling lepsze. Co do fizyczności, gorsza skoczność, siła i agresja, ale znacznie lepsza stamina. Playstyle, potężny strzał, precyzyjna główka, incisive pass, relentless i bruiser. Tak, wymagania na Goretzkę. Skład 82, skład 82, czyli dwa składy 82, skład 83, dwa składy 84 i skład 85. No jest tu trochę tak samo jak w przypadku Zubimendiego, tylko że Zubimendi ma skład 86 jeszcze wymagany. Leon Goretzka jest znacznie bardziej opłacalny niż Zubimendi. Jak ktoś jest fanem Bayernu i lubi Leona Goretzkę, to myślę, że będzie zadowolony, jak go zrobi. Toty to Glory. No, kart Toty na razie nie ma. Mocna obrona. W miarę. Carreras. I Ekitike! Strzela gola na 1-0. Nie wierzę. Tak po prostu z kick-offa. Sobie pobiegł.
Ja, Ekitike, 2-1. Wiedziałem, że strzeli po długim. Aj, Ekitike jest z szansą na hat-tricka, ale jeszcze nie. I Alvarez, 3-1. Pięknie. I Zaccagni nie strzela. Ekitike nie strzela. No bez jaj, no żeby takie coś się odstawiało. Na szczęście żółta. No nie może sobie tak po prostu uciekać i nie było bez szans na dogonienie. Ja pierdolę, tak szybko odrobić stratę. Kiedy ja tyle się męczyłem, żeby strzelić tylko gola chociaż. Jaki ticket? 4-3. Tak jest. No i Alvarez pudłuje. No i tak to się kończy. <laughs> No i 5-4. Nie wierzę. Porażka 5-4. On nie był jakiś dobry. Oho, Marodman. Brawo, Courtois.
No to sobie mnie wyklepał. No. <laughs> A oczywiście. Dobra, widzę, że mecz ustawiony. Jaki Tike nie strzela. Może trzeba było podejść. Miałem doskonałą sytuację. No i Alvarez nie strzela. I Hancko! 1-1. No drogą, jak smutne trzeba mieć życie, żeby psuć je komuś innemu. Najlepiej... No i straciłem po kick-offie. Znowu. Jak jakiegoś simpa. No i 3-1. Dobra, tu trzeba się skupić, bo za niedługo to ja nic tutaj nie wygram. Jaki tikę? 3-2. Jeszcze jedna. No chyba, że stracę znowu po kick-offie. I Zakani! 3-3. Wracamy. Jaki tikę pudło. Rajten! Nie strzela. Nie wierzę w to. No i koniec, zamiast wygrać jest porażka. Kolejna porażka jedną bramką. Barça FC. I Alvarez! 1-0. Wykorzystujemy błąd przeciwnika.
Jaki Tike nie strzela. Jaki Tike broni Vicario. No i niestety Rice nie strzela. Jaki Tike nie strzela. I Rice 2-0. Dało się. Na jaki Tike nie mogę strzelić. Czy on jeszcze tak zagrał? Dobrze, Courtois. Jest, Zaccagni! 3-1. Powiększamy prowadzenie. Jaki Tike! Kolejne pudło w jego wykonaniu. I Alvarez! 4-1. Czy to będzie Rage Quit? O, jest Rage Quit. Przeciwnik opuścił mecz. Okej, pojedynek. Strzel gola pierwszy. Dobra, trzeba strzelić. Dobra. Walka ze śmietnikami. Okej, całkiem ciekawy skład. Co? Przesunąłem się tym Courtois i kimś strzelił. Jest! Rice na 1-1.
I Rice! Znowu pudło. I Ekitike nie strzela. Oj, nieźle się powylewało dla mnie. Wykorzystane zamieszanie. Chociaż to powinna być bramka. No bez jaj, no. Jakiś Moreo ci strzela. Wiesz? Ekitike! 3-2, w końcu się przełamał. No bez jaj, no przesuwam się tym bramkarzem, no. I Pepe! 4-3. Dobrze, Courtois. Jest koniec meczu, wynik 4-3. Zaraz, ale ja nie ukończyłem tego wyzwania. Przecież to mój przeciwnik strzelił pierwszy. Te wyzwania czasem są naprawdę głupie. Ale mamy kwalifikację do Championsów. Paczka z piłkarzem 82+. Jest walkout. Prawy pomocnik. Obrońca znaczy. To Trent Alexander-Arnold. To fajnie, fajnie. Zawsze chętnie przygarnę piłkarza Realu Madryt. Szkoda tylko, że on jest niegrywalny na PO. A niestety pozycji prawego pomocnika... No, nie, pozycji prawego pomocnika nie ma. Nie ma pozycji pomocnika środkowego. Bo z takimi statystykami na pomocnika idealny. Incisive pasy, long ball pasy, whipped pass plus. Ja rzadko wrzucam. I Relentless plus. Znaczy Relentless bez plusa.
Manhattan. Okej, jest Sam Kerr. Uj, pięknie! Alvarez zdążył. I wyłożył na tapina dla Ekitike. I jest Endo. Nie, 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 to była symulka. A sędzia to jebany simp. Sędzia to simp. Okej, jest Sisi. No i niestety. No i 2-1. O, nie chciałem do Ekitike. Jest! Garrincha! Dobra, zmiany. Jest! Carreras! Ekitike 4-2! I Reiten! 5-2! Czyżby rage quit? Aj! Mogłem jeszcze podać do Pepe. Ach. Mecz się jeszcze nie skończył.
I Alvarez 6-3. I Ekitike jeszcze dobija. 7-3. Essa z tobą, simpie jebany. Nawet sędzia skorumpowany ci nie pomógł, który też był simpem. 7-3, no lepiej nie mogłem tego awansu sobie wywalczyć. Wiktoria. I mamy piątą ligę. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku.